Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jeśli masz prawo jazdy, to z pewnością pomyślnie zdałeś egzamin teoretyczny i praktyczny, ale czy na pewno wszystko pamiętasz? W tym artykule omawiamy z Tobą słynne znaki obowiązkowe, czym są i jak je rozpoznawać. Jak rozpoznawać znaki drogowe? Spośród różnych znaków drogowych przewidzianych w kodeksie drogowym, znaki obowiązkowe są jednymi z najbardziej rozpowszechnionych i ważnych dla uniknięcia wypadków. Należą one do kategorii znaków pionowych, wraz z tymi dotyczącymi niebezpieczeństwa, zakazu, pierwszeństwa i wskazania, ale także nakazu, tej grupy znaków, które dokładnie określają precyzyjne zachowanie, które należy obowiązkowo zachować na danym odcinku drogi. Znaki nakazu można łatwo rozpoznać po ich okrągłym kształcie i niebieskim kolorze, który stanowi tło dla białych piktogramów. Ich standardowa pozycja znajduje się zwykle na początku drogi, do której odnosi się nakaz. To, co czasami może umknąć pamięci, to istnienie kilku kategorii znaków nakazu. Oto, czym one są. Ogólne i szczegółowe znaki obowiązku. Do najczęstszych znaków drogowych tego typu należą te wskazujące na obowiązek ogólny, podzielone przez prawo na obowiązkowy i dozwolony kierunek, obowiązkowy i dozwolony przejazd, rondo, minimalne ograniczenie prędkości, koniec minimalnego ograniczenia prędkości, obowiązkowe łańcuchy śniegowe i ruch zarezerwowany dla niektórych kategorii użytkowników. Oprócz tych wymienionych powyżej, nie należy zapominać o istnieniu specjalnych znaków obowiązku, charakteryzujących się białym tłem, czerwoną obwódką i czarnym piktogramem. Są to trzy bardzo ważne znaki, które oznaczają odpowiednio przejście celne z obowiązkiem zatrzymania się, policyjny punkt kontrolny i znak zatrzymania w punkcie poboru opłat na autostradzie, A L T, służba celna A L T, policja A L T, stacja. Ale teraz rozważamy ostatnią kategorię, znaki obowiązku dla określonych kategorii, sygnały obowiązku dla określonych kategorii. Innymi powszechnymi i ważnymi obowiązkowymi znakami są te przeznaczone dla określonych kategorii, takich jak piesi, początek i koniec tras dla pieszych, i rowerzyści, początek i koniec ścieżek rowerowych, ale także oba razem, trasy mieszane. Znaki tego typu są umieszczane na końcu i początku odcinków przeznaczonych dla tych kategorii użytkowników dróg, powtarzane na znakach stopu i skrzyżowaniach, zawsze wskazują zarezerwowaną trasę, na której przejazd pojazdów, nawet tych ciągniętych przez zwierzęta, jest zabroniony. Podsumowując, przypominamy, że przestrzeganie wszystkich znaków drogowych jest niezbędne dla bezpieczeństwa własnego i innych, a także dla uniknięcia wysokich kar. Opublikowano w Prawo Mówi Bezpieczeństwo na drodze a WordPress komentar Hello World.